Siemaneczko ziomeczki, tutaj XenadasPL i dzisiaj pokażę wam, jak dorobić zarost w programie Gimp dwa. Włączamy programik. Yy, dobra, to ja może zrobię cięcie, aby was nie zanudzać. Yy, ładowanie. Albo dobra, to już się zaraz załaduje. Chwilę poczekać może. No dobra. Kiedy nam się załadowało, powiększymy sobie zdjęcie. No i jest dobrze. Robimy nową warstwę, przezroczystą, identyczną. Yy, bierzemy wtedy pędzel. Sobie możemy wybrać tutaj, jaki chcemy pędzel. W tym, w moim przypadku jest to zwykły pędzel. I sobie malujemy brodę tam, gdzie ch- chcemy, żeby była broda. Dobrze. No dobra, nie wygląda to zbyt ekscytująco, ale to jest dopiero początek. Czy jeszcze może przedstawię wam, jak zrobić taką monobrew. A. A. Jest monobrew. E, filtr, e, szum, szum R G B, e, skole, skorelowany szum, wszystko na prawo, e, alfa również. Będzie to wyglądało mniej więcej tak. Ale to jeszcze nie koniec. Rozmycie, rozmycie ruchu, e, powiększenie, siedem. Ok. I jaki efekt będzie?
No i mamy brodę. Mamy również naszą monobrew, żeby jakieś tam jakieś tam niedoczyszczenia czy coś, niedoskonałości oczyścić, bierzemy gumką. No, mamy conchitę z monobrewem. No to dobra, to chyba wszystko. Yy, ktoś się mnie raz kiedyś spytał, jak włączyć przybornik. Robi się to tak. Okna drukowane, okna dialogowe, opcje narzędzia i stan urządzenia. Klikamy i sobie przerzucamy tutaj. I to chyba wszystko.